Beata Jaczewska, daleka droga. Dziś piękna jest pogoda. Słońce miło świeci nam. Przed nami wciąż przygoda. Harcerz nigdy nie jest sam. Choć z nami gdyś gotowy, ruszyć raźno prosto w las. Znów mamy pomysł nowy, spędzimy miło czas. I raz, i dwa. Daleka droga ta, i dwa, i trzy idziemy drogą my, i cztery, i pięć, choć szybko, gdy masz chęć, i fantastyczne chwile razem z nami dzisiaj spędź. Idziemy leśnym szlakiem, gdzie dojdziemy, nie wie nikt, z gitarą i plecakiem szum miasta dawno znikł. Siądziemy przy ognisku, zaśpiewamy wspólnie pieśń, nad wodą zimną, czystą. Głos nasz się będzie nieść. I raz i dwa, daleka droga ta. I dwa i trzy idziemy drogą my. I cztery, pięć, choć szybko, gdy masz chęć. I fantastyczne chwile razem z nami dzisiaj spędź. Za kilka dni wrócimy do domów i do szkół, lecz szybko zatęsknimy za tym, co każdy czuł. Więc plecak spakujemy, ruszymy znów na szlak, głęboki wdech weźmiemy i zaśpiewamy tak. I raz, i dwa, daleka droga ta, i dwa, i trzy, idziemy drogą my, i cztery, pięć, chodź szybko gdy masz chęć i fantastyczne chwile razem z nami dzisiaj spędź. Hej Lisku, czytał tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Dzięki, że jesteś do usłyszenia.